Czym się różni dzisiejsza depresja od tej sprzed trzydziestu lat? Często możemy usłyszeć, kiedyś nie było czegoś takiego jak depresja. Wy wszyscy macie po prostu za dobrze. Weź się do roboty, to ci przejdzie. Weź się w garść, idź pobiegaj, kiedyś ludzie mieli gorzej i tak nie narzekali. To zdania, które często wypowiadają osoby z pokolenia czterdzieści pięć plus, szczególnie w Polsce. Dlaczego tak mówią? I dlaczego nie do końca mają rację? Depresja w przeszłości. Milczący wróg. W pokoleniu naszych rodziców depresja nie była rozumiana jako choroba. Była uznawana za słabość charakteru, lenistwo lub kaprys. Psychoterapia nie była dostępna, a psychiatra kojarzył się z wariatkowem, do którego trafiają ludzie niebezpieczni. Dominowało wychowanie w duchu, że nie ma co się mazać, zaciśnij zęby, wstydzić się trzeba, a nie narzekać. Wielu dorastało w domach pełnych przemocy, emocjonalnego chłodu i braku wsparcia, a jednocześnie musiało ukrywać swoje cierpienie, bo co sąsiedzi powiedzą. Perelowskie czasy nie sprzyjały wrażliwości. Przetrwanie, praca, obowiązek. Dzieci miały być silne, posłuszne i ciche. To spowodowało, że wiele osób do dziś nosi w sobie nierozpoznane traumy i nieumiejętność wyrażania emocji. Dzisiejsze oblicze depresji. Dziś depresja ma inne oblicze. Mamy ogromną wiedzę, ale też ogromne przeciążenie. Social media kreują nierealne obrazy życia. Wszyscy są piękni, szczęśliwi, spełnieni. Codzienne porównywanie się z tymi obrazami sprawia, że czujemy się gorsi, niewystarczający. Presja sukcesu, produktywności, optymalizacji życia zabija przestrzeń na przeżywanie emocji. Choć mamy lepszy dostęp do psychoterapii, to wielu ludzi nadal czuje się zagubionych. Młode pokolenie częściej mówi o emocjach, ale również częściej doświadczają lęku, wypalenia i pustki. Nie chodzi o to, że dziś jest łatwiej, dziś po prostu depresja wygląda inaczej. Nie objawia się tylko łzami. Czasem to bezsens, brak energii, wewnętrzna pustka, którą ciężko opisać słowami. Co łączy depresję dawniej i dziś? Porozmawiajmy o tym, co wspólne, bo niezależnie od czasów, ból jest bólem. W każdej epoce istniały traumy, przemoc, samotność i niezrozumienie. Tyle, że dawniej nie było języka, by to wyrazić i nie było wiedzy, nie było dostępu do pomocy. Dziś wiemy więcej, mówimy więcej i mamy większe wsparcie. Ale wciąż dla wielu osób, szczególnie starszego pokolenia, depresja to coś wymyślonego. Dlatego tak trudno się im z tym pogodzić, bo nikt nie dał im narzędzi, żeby to zrozumieć. Jak rozmawiać między pokoleniami? Zamiast się złościć, że ktoś nie rozumie depresji, spróbuj zrozumieć dlaczego. Może nigdy nie usłyszeli, że ich własny ból też był prawdziwy. Może sami wciąż go niosą. Nie musimy walczyć o to, kto miał gorzej. Musimy nauczyć się rozmawiać i słuchać, bo cierpienie bez względu na wiek, epokę i doświadczenia zawsze zasługuje na zrozumienie. Masz prawo czuć, masz prawo mówić i masz prawo szukać pomocy. A jeśli ktoś z poprzedniego pokolenia tego nie rozumie, to nie znaczy, że twój ból nie istnieje. To znaczy, że oni też kiedyś nie mieli szansy go nazwać. Zrozummy siebie nawzajem. To jest ważniejsze, niż ci się wydaje i może uratować czyjeś życie.